Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj na pewno melodią podkrywamy sobie morze. Szkoda, że nie mamy tego nawigacji, byłoby dużo łatwiej odkrywać, ale na pewno ja chcę wiedzieć, co będzie się dziać, czy ktoś nas będzie dojeżdżał, chociażby, bo jestem wręcz prawie pewien, nie no, pewien jestem, że gdzieś tu jest zamek, ponieważ cały czas nam smrodzi tutaj. Smrodzi, że za tego teren nam za tego zasłania. I dlatego jestem pewna, więc też postaram się ten zamek odkryć i bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. Okej. Melodią mamy ruch, a więc na razie sobie pójdziemy w inną stronę, bo oni nas tutaj wszędzie dojeżdżają. Wszędzie, dosłownie. I my mieliśmy ulepszać anioły. Jest drugi dzień, przyrostu nie będzie. My zarabiamy 12 tysięcy. Czy mamy w jakimś zamku Kapitol? Nie mamy. To chwila, przez 5 dni byśmy mieli 10 koła. Nie, na razie nie buduję, bez sensu. I tych by bywało, fajnie byłoby mieć zawsze, bo jakby czemu nie? Oni są zawsze dodatkowymi jednostkami. W jednym zamku ich mamy. Konie już nie są aż takie konie w ogóle nie mamy, nie? Dlatego chcę też tymi zastąpić, ale dobra, na razie puszczamy turę. Okej, odbił zamek. Ten tutaj, mam nadzieję, że nie wróci się do nas. Oho, no właśnie. I dlatego chcę zobaczyć morze, nie? Słuchajcie, dlatego właśnie chcę zobaczyć. Okej. Mają waterwalka czy flya? Jedno z drugim. O kurde. Miałam nadzieję, że ona do nas nie przyjedzie, bo bardzo nieciekawe. Słuchajcie, potrzebujemy 48 tysięcy i 48 gemów. To jak zarabiamy 12 tysięcy, to będziemy mieli 46 tysięcy. To nie będzie tak źle, będzie nawet dobrze, bym powiedział. Oho. Ciekawy jestem, co tam jest. My, słuchajcie, dalej czekamy na tą armię, nie? Bo te będziemy mieli kryształki raczej, bo będziemy mieli Dwa, czyli... No to też będzie trzeba się za jednego wymienić, no ale bez przesady. A my 2000 potrzebujemy, to w sumie możemy się teraz wymienić. Nie będę czekał za dużo, więc wymienimy się tak. Było jakieś 1000, no dobra, więc jeszcze raz 1000 się wymienimy dla pewności. I my dalej czekamy. <laughs> Dalej czekamy. Miejmy nadzieję, że nikt nam nie wjedzie, choć nawet ten niebieski, tak szczerze, bo on tutaj nie chce go zbytnio i mam nadzieję, że on do nas nie... No nie. Dlatego też... No, o co mi chodzi? O kurde. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Melodia... No masz szczęście, no. Mam nadzieję, że on nie ma ani nawigacji, ani nic, nie dosłownie. Nie no, on mnie dojedzie na spokojnie. Okej, świetnie. Tutaj też mamy kolegę, Zubina. Mamy tutaj armię. Nie kupuję. Słuchajcie, zaczekam jeszcze jeden dzień, ulepszymy te anioły. On może mi on ten zamek przejąć. Tak szczerze. Ja i tak go załatwię. Pozwalam mu na to. Mam nadzieję, że dwóch nam nie zabierze zamków, bo to byłoby już nieciekawie. A nie chce mi się, poza tym nie chce mi się już tych aniołów po raz kolejny, wiecie, znowu on nie dojechał. On nie dojechał. No on nie dojechał. Spodziewałem się tego, zawsze coś tam odkryliśmy. Będziemy wiedzieć, czy ktoś tam chodzi. Tak, on go dojeżdża świetnie. On nas nie dojechał, na szczęście jeszcze. Ale w następnej turze jestem pewien, że już to zrobi. A więc potrzebujemy 48 gemów. Można zrobić tak. I teraz możemy ich ulepszyć. O Jezu. Tak robimy. Świetnie. Jesteśmy teraz ustawieni, słuchajcie. Możemy jechać na niego. Jak my daleko jedziemy, jak ja kocham tą logistykę. O Boże, jak ja ją kocham. Niestety, tutaj jedynym minusem jest to, mam takie wrażenie, chociaż to i tak nie jest jakiś zbytnio minus. Wolałbym coś innego jednak. Nie? Ale trudno. Gramy jednym zawodnikiem. My mieliśmy jakiegoś zawodnika w zamku, prawda?
Nie, nie mieliśmy, my gramy jednym zawodnikiem. Co? To dziwne. Ktoś musi to zebrać i to zebrać. Tego nie używamy. 2500 potrzeba. Czemu ja to zrobiłem? Tak, kolejny. Ej, on w sumie nie ma takich złych teraz statystyk. On tutaj też jest. Dobra, robimy tak, robimy tak, robimy tak. I on, słuchajcie, będzie tam zbierał te młyny. I on ucieka. Nie chciałbym, żeby on został dojechany tutaj. No i teraz będziemy musieli przyjąć z powrotem to, to, to i wyruszyć znowu na statek. I od dołu, bo oni tutaj też nas często dojeżdżają z tej strony. Tutaj też trzeba wziąć ich. Okej, niebieski tutaj dalej odbija. Mam nadzieję, że tamten typo cyjanowy, czy tam turkusowy, nie wiem, jasno-niebieski, go tam dojedzie. Oho, on mnie zauważył, że on nie przejął tego zamku, czy co? <laughs> Nie wiem, nie wnikam. W każdym razie Cyjan wraca do zamku, trochę nie rozumiem. W każdym razie gościu, nie uciekniesz mi. Nie ma opcji, że on mi ucieknie. Co mnie cieszy. Co mnie bardzo cieszy. A więc, no... Dobra, damy sobie radę bez tych tutaj jednostek. Choć teraz będziemy celować w ulepszenie behemotów. Ej! I on uciekł. O, teraz na całą mapę. Będziemy praktycznie za każdym razem pierwsi. Jak będziemy pierwsi, to oni już nie będą pierwsi. Rozumiecie? Chyba. 98 to trzeba ich walnąć. Już nie ma 98, jest 16. <laughs> To nieźle. Przepraszam, już nie 16, już ich nie ma w ogóle. Ten tutaj będzie problemem, bo on jest dosyć mocny. Można tego załatwić, bo on jest silny w miarę. Chronimy. Tego wykończymy zawsze coś. On ma jeden mocy. I on nie ma many już. No to ciekawe. Mam, słuchajcie, plan. Tym się obronimy, tym tego walniemy.
Robimy tak. Nie do strzała bo nie dobiłem, okej, ciekawe. Aha. My cyklopem zaczekam, mam nadzieję, że... No. Okej, mamy +1 do tego. Okej, przyjmujemy to. Iwor teraz też tam będzie szedł. Kapitol możemy z powrotem kupić. Mam nadzieję, że ten typ nie dojedzie nas waterwalkiem i flyem, jak to oni robią. Coś mnie to irytuje. To, albo ten. Ten też mi się tutaj bardzo nie podoba. Bardzo mi się nie podoba. On czeka w zamku. Oho. Oho, no. O tym mówiłem. Niech zgadnę. To będzie ten drakon, czy jakkolwiek on tam miał. Przysięgam, że kiedyś go załatwię. Kiedyś go załatwię, tak że cztery anioły dadzą radę. Zależy, ile on ma tych jednostek, nie? Z wieżyczkami. To nie wiem, nie sądzę, żeby tak było. Co ja kupię? A no tak, bo on przed chwilą mi... Zabiję go. Przysięgam. Przynajmniej nie wykupił aniołów. Chodź tu, typie. Ja muszę iść... Jakby... Ja muszę iść tu, tylko jakby ja nie mogę. Ja nie mogę iść tam. Czemu ja tutaj nie wszedłem? Na początku byłem tu, mogłem tutaj wejść. Dobra, głupio tu zagrałem. Trochę. No ale dobra, w każdym razie dojedziemy go w każdej turze. Jakby... Po co? To po co gościu wylądował? Nie, on znowu nas dojedzie. Czemu ten niebieski go nie zaatakował? Super. Do kolejnego zamku. On ma tego flya zasranego, nie? On ma tego flya. Wykupił mi anioły śmieć. No dobra, może... Ja nie mogę. Jak ja go nienawidzę. Ech. Chłop ma dojazd generalnie. <laughs> On ma dojazd, taki niemały. Trochę się powymieniamy.
To coś mi da. 10 gryfów. O Jezu. Dobra, 100 gryfów. Chłopie. Jak mi jeszcze raz uciekniesz, to przysięgam, że wymienię wszystkie swoje surowce, żeby wykupić wszystkich bohaterów, tylko i wyłącznie po to, żeby cię zesnajpić i cię kupić. Zrobię tak. Naprawdę, zrobię to. To już on mnie tak denerwuje. On za każdym razem mnie dojeżdża. O, i zobaczcie, widzimy, jak oni daleko mogą chodzić z tamtej strony, o tyle dobrze. Okej, w końcu go dojechał. Nie wiem dlaczego wcześniej tego nic. Ale okej, pasuje. Nie! On mi tak będzie tym flyem uciekał. Ale poczekaj, chwila. Mamy wizję. Nie, on ma tak przesrane, on ma 28 man, nie? Mi kolejny zamek dojedzie. Świetnie. Bombastic. Mamy tutaj dużo jednostek. O Jezus Maria. Jeszcze raz Kapitol. Jak on mi, przysięgam, jak on mi wjedzie do tego zamku, wykupi mi te 16 cyklopów, on jest done, nie? On jest tak done. On już nigdy więcej nie zobaczy swojego zawodnika. Przysięgam. Ja będę z nim tak w kotka i myszkę grał. Wykupił mi kolejny anioł. Ile on ma gryfów? On moje jednostki kradnie, nie? On moje jednostki kradnie. Jak ja go zaraz nie wytrzymam, nie? Nie wytrzymam. I on mi z powrotem zaraz flyem, bo on jest w zamku, to on sobie manę zregeneruje, to on z powrotem wróci tutaj, nie? I będzie mi tak ze mną grał cały czas. To jest jakaś porażka. On mi tak będzie grał, grał, grał i w ogóle. Chłop ma gościa z tymi na zamku i on mi będzie tak latał. Gdzie? Uciekł, uciekł, jakie uciekł? Nie ma uciekł, to pierwsze. Drugie. Chłopie, poza tym masz spowolnienie. Ten nie ma, ten nie ma. Super. Bardzo.
Nienawidzę chłopa, nie? Jak to tak mało? Bij go, masz go bić, masz go bić. Po co? Ja i tak go zaraz uleczę. Świetnie. Jak go pokonam i on mi nie ucieknie, to nie wiecie, co ja mu zrobię, nie? Naprawdę nie wiecie, co ja mu zrobię. Leczymy anioła. Tego możemy uderzyć. Tego możemy anioła uderzyć. Tego dobić. Zaatakuje tego i ucieknie. Nie zaraz. On zaraz ucieknie. Myślałem, że na gryfie ucieknie. Albo na baliście. I teraz balista uciekł. Okej, to jest moja szansa w tej turze. Kogo oślepiamy? Tego będzie najtrudniej zabić. Więc atakujemy tego. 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 Jezus Maria, myślałem, że on ucieknie, nie? Trzeba dobić tego. Tego. Okej, słuchajcie. Klonujemy. Czekamy. Świetnie. On jeszcze na baliście może uciec. Co, dawaj ten balistę. Klon. Okej. Behemoth jest oślepiony na nieszczęście nasze. Mam nadzieję, że on nie może tego. I chwila. I teraz robimy, słuchajcie, coś. Nie sądziłem, że będę to robił. Jeszcze jeden archanioł bywałoby go wskrzesić. Ale zrobi... Nie, dobra, nie zrobi tego klon, bo przecież on nie może. Ale on może go... Nie, bo już nie mamy co wskrzeszać tak naprawdę. Nie, łucznicy! Boże! Prawie bym zapomniał o nich.
Dobra, Archanioł. I on ma jeszcze 14 tur, dobra. Uciekamy tutaj. On może zostać na prostej strzale. Ten też ucieka. Tak jak będzie, to mam nadzieję, że będzie na prostej. I słuchajcie, zaczyna się osłabienie mu obrony. Miał 33, ma 28. I tak robimy do jednego, aż będziemy mogli go zone-shotować, żeby on nam nie uciekł. Ile jeszcze tur? 10. No dobra. Ile on ma? 13. 24. To nieźle. 27. To działa, naprawdę, to działa. To naprawdę działa. 29 ma 3. Kurde. Okej, ma 0. 31 sobie. To teraz trzeba mu dać. Chwila. Ile on ma jeszcze blinda? 5 turki. To trzeba mu dać spowolnienie, żeby nie uciekł. Trzeba go walnąć. I go walnąć. Dziękuję, do widzenia. Magia to moja. On miał buty po prostu. I on miał. Ja w ogóle zapomniałem, że on mnie zaatakował. Pff. Gościu. O Boże. O Boże. Mamy to. Patrzcie. Nasze staty. Teraz jesteśmy tak ustawieni. Słuchajcie, jesteśmy tak ustawieni teraz. Mamy. Jesteśmy po prostu nie do pokonania teraz. Mamy jeszcze tą magię. Jedyne, co nam wystarczy, to Town Portal. Jedno i drugie mamy. Ja pierniczę, ale dobrze jest teraz. O Jezu. Ale dobrze. To co? Tamten jego poprzedni zawodnik zginął albo on uciekł, czy gdzie on jest?
Czy to... Tu jest. Kurde, <laughs> jak go mogę zaatakować? Słuchajcie, on będzie pierwszy, on ma też... Słuchaj, użyjemy sobie... I też nie mamy za dużo many, ja bym jeszcze się powstrzymał. On ma tego... No 38 behemotów, ma jeden mniej od nas. <laughs> Tych dziewięciu nic zbytnio nie zrobi. No moglibyśmy go zaatakować, ale chyba nam się nie opłaca. Tutaj. Tutaj jest z powrotem 30. O tak. Tak ustawieni jesteśmy. I jeszcze tamten, on już nie istnieje. Ten typ już nie istnieje. Czerwony też nie. <laughs> Bo dosłownie fioletowy teraz nie ma nic. Okej, ma tego i co? I jakby nic. Co i nic mu to nie da. Nie, więc tu możemy zobaczyć, jak gram. A tego? Też możemy, o kurde, ale on ma silną armię. Tego bym mnie nie atakował, on ma mega dużo rusałek. Dobra, słuchajcie, w tym momencie sobie zakończymy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Możemy strzelić łapkę w górę, możecie strzelić łapkę w górę oraz suba. Zachęcam do zobaczenia moich poprzednich odcinków i to na razie. Cześć!